Witajcie. Opowiadałam Wam już na tym kanale o doktorze Władysławie Biegańskim oraz o aktorze Marku Perepeczko, osobach, które były związane z Częstochową w różny sposób i w różnym okresie. Dzisiaj pora na kolejną osobę związaną z Częstochową. Tym razem przyszła pora na Halinę Poświatowską. Halina Poświatowska urodziła się 9 maja 1935 roku w Częstochowie pod nazwiskiem Halina Myga, jednak na chrzcie ksiądz odnotował imię Helena, uznając Halinę za imię nienależące do kanonu świętych. Jako dorosła poetka przywróciła swoje pierwotne imię. Należała do rzemieślniczej rodziny, a jej rodzice Feliks i Stanisława z Ziębów mieli jeszcze trójkę dzieci, oprócz Haliny, Zbigniewa, Małgorzatę i Elżbietę. Poetka rozpoczęła swoją edukację w Gimnazjum Nauka i Praca w Częstochowie, a później w Liceum Ogólnokształcącym imienia Juliusza Słowackiego, które wówczas było szkołą dla dziewcząt. Jednym z najważniejszych wydarzeń wpływających na życie Haliny Poświatowskiej były II wojna światowa i okupacja Częstochowy. Rodzina poetki zmuszona była przebywać w ukryciu w zimnej i wilgotnej piwnicy, zwłaszcza w czasie walk w styczniu 1945 roku mającym na celu wyzwolenie Częstochowy. Czas spędzony w ciemności i w złych warunkach sprawiły, że poetka zachorowała na anginę i zaraziła się bakterią paciorkowca. Spowodowało to późniejsze rozwinięcie się zapalenia stawów i powstanie poważnej wady serca, z którą Poświatowska musiała walczyć całe swoje życie. Choroba przyczyniła się również do jej przedwczesnego zgonu. Wada serca, która była dodatkowo przyczyną częstych pobytów poetki w szpitalach i w sanatoriach. Podczas jednej z takich wizyt Halina poznała swojego przyszłego męża, Adolfa Ryszarda Poświatowskiego. Był on studentem Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej w Łodzi i malarzem, także chorującym na serce. Ślub cywilny zawarli 30 kwietnia 1954 roku w Częstochowie, kiedy poetka miała zaledwie 19 lat. Ślub kościelny wzięli 26 czerwca 1954 roku w kościele Świętego Jakuba w Częstochowie. 2 lata później mąż Haliny Poświatowskiej, Adolf Poświatowski, zmarł.
W tym samym czasie Halina Poświatowska zaczęła podejmować swoje poważniejsze próbki literackie. W 1956 roku Halina Poświatowska debiutowała, publikując swoje wiersze w Gazecie Częstochowskiej. Natomiast rok później, w 1957 roku, ukazał się jej pierwszy tomik poezji, wydany pod tytułem Hymn bałwochwalczy. A za odkrywcę jej kunsztu literackiego uważa się Tadeusza Gierymskiego, znanego krytyka literackiego i poetę. Halina Poświatowska w 1958 roku wyjechała do Stanów Zjednoczonych, gdzie poddała się poważnej operacji serca. Przebywając za granicą, zdecydowała się odłożyć swój powrót do kraju i złożyła wniosek o stypendium w renomowanym koledżu. Poetka otrzymała wspomniane stypendium, ukończyła college w 1961 roku i następnie wróciła dopiero do Polski. W tym samym roku wydała także swój reportaż o życiu w Stanach Zjednoczonych. Po powrocie ze Stanów Zjednoczonych Halina Poświatowska zamieszkała w domu literatów w Krakowie. Swój czas spędzała przede wszystkim na twórczości literackiej i studiowaniu filozofii na Uniwersytecie Jagiellońskim. W 1967 roku ze względu na poważny stan zdrowia poetki zdecydowano się na kolejną operację, tym razem w Warszawie. 8 dni po jej przeprowadzeniu, 11 października 1967 roku, Halina Poświatowska zmarła w wyniku powikłań. Została pochowana wraz z mężem na cmentarzu Świętego Rocha w Częstochowie. Halina Poświatowska jest autorką szeroko docenianą do dzisiejszego dnia i co roku między innymi odbywa się w Częstochowie ogólnopolski konkurs poetycki imienia Haliny Poświatowskiej. 9 maja 2007 roku w jej rodzinnym domu w Częstochowie przy ulicy Jasnogórskiej 23 otwarto Dom Poezji Muzeum Haliny Poświatowskiej jako część Muzeum Częstochowskiego, gdzie zgromadzono m.in. rodzinne pamiątki. Także w Częstochowie w Szkole Podstawowej nr 8 istnieje Izba Pamięci Poetki z jej pomnikiem wykonanym w naturalnych rozmiarach z żywicy przez częstochowskiego rzeźbiarza Szymona Wypycha. W 2007 roku odsłonięto również w Częstochowie ławeczkę Haliny Poświatowskiej. Od roku 1994 poetka jest patronką 32. Liceum Ogólnokształcącego w Łodzi, a od roku 1996 wspomnianej już Szkoły Podstawowej nr 8 w Częstochowie.
Filmiki dotyczące ławeczki Haliny Poświatowskiej są już na tym kanale. Podlinkuję je Wam w opisie. Zachęcam do ich obejrzenia, a także do obejrzenia innych filmików na tym kanale i do zobaczenia wkrótce.